Czy jesteśmy świadkami kształtowania się nowej linii orzeczniczej, nowe kłopoty banków i Biura Informacji Kredytowej? Cios zadany przez Komisję Nadzoru Finansowego projektowi ustawy frankowej, a także nowa nadzieja dla wielu kredytobiorców frankowych oraz jeszcze coś. Zapraszam! Historia dzieje się na naszych oczach i to jest bardzo adekwatne powiedzenie w stosunku do tego, co obecnie dzieje się w polskim orzecznictwie dotyczącym sankcji kredytu darmowego. Jesteśmy bowiem świadkami kształtowania się tego orzecznictwa i to w sposób, który jest zgodny z oczekiwaniami konsumentów. Jest też zgodny z unijnymi przepisami. I polskie sądy coraz częściej pokazują, że w wyrokach, postanowieniach, zarządzeniach i wszystkich elementach procesowych opierają się na unijnym orzeczeniu i orzeczeniu Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z 13 lutego 2025 roku. Orzeczeniu przełomowym, ponieważ dotyczyło polskiej sankcji kredytu darmowego. A w skrócie orzeczenie to dotyczyło rocznej rzeczywistej stopy oprocentowania, zasad zmiany opłat i prowizji, a także proporcjonalności sankcji kredytu darmowego. I niespełna 2 miesiące po wyroku Trybunału widzimy coraz więcej spraw w polskich sądach, które są orzekane właśnie zgodnie z wytycznymi, które Trybunał orzekł w orzeczonym wyroku. Mamy też coraz więcej przykładów, że sądy podążają w kierunku, który wytyczył Trybunał. Ja pokażę Wam 3 przykłady, które świadczą o tym, że orzecznictwo w Polsce na dzień dzisiejszy zaczyna się kształtować i zaczyna się kształtować właśnie w sposób, który wytycza Trybunał. W pierwszym przykładzie mamy do czynienia z akcentowaniem przez wiele kancelarii na etapie procesu i w pozwach kierowanych do sądu dotyczących sankcji kredytu darmowego, że bardzo ważne, a w zasadzie kluczowe są wszystkie dane, które zawarte są w umowie kredytowej, którą sporządza bank, a mają służyć do liczenia rocznej rzeczywistej stopy oprocentowania. Również chodzi o to, że bank musi podać zasady liczenia takiej rocznej stopy oprocentowania oraz założenia, na których się opiera. I tak jak powiedziałem, coraz więcej pozwów zawiera właśnie takie akcenty i coraz więcej kancelarii w pozwach kredytowych jako jeden z elementów, które zarzuca się bankom, znajduje się błędne liczenie rocznej rzeczywistej stopy oprocentowania według błędnych założeń. Jaka jest reakcja sądów? Reakcja sądów jest bardzo budująca. Można powiedzieć, że jest również zgodna z oczekiwaniami, jakie mamy po wyroku TSUE z 13 lutego. Pojawiają się bowiem zarządzenia sędziów, które zobowiązują pełnomocników banków do tego, aby przedstawili, w jaki sposób banki liczyły roczną rzeczywistą stopę oprocentowania i jakie przyjmowały do tego założenia. A więc skoro banki twierdzą, że roczna rzeczywista stopa oprocentowania liczona jest w sposób prawidłowy, według prawidłowych założeń, No to mają teraz szansę to pokazać i to udowodnić. A w zasadzie nawet nie mają szansy, mają taki obowiązek. I to często w terminie 14 dni. Ten element pozwu jest bardzo istotny, chociażby z punktu widzenia orzeczenia TSUE w tym zakresie. Jest to także element, który w znaczącym stopniu wpływa na postrzeganie przez konsumenta atrakcyjności samej umowy kredytowej. Dlatego element ten jest taki ważny, w związku z tym bardzo cieszy podejście polskich sądów w tym zakresie. Dowiemy się wszyscy, jak banki liczą roczną rzeczywistą stopę oprocentowania i jakich założeń używają. Drugi przykład to postanowienie sądu, w którym poucza strony o możliwym rozstrzygnięciu, jakie zapadnie dotyczącym sankcji kredytu darmowego, a konkretnie o tym, że sąd zasądzi sankcję kredytu darmowego. W związku z tym uzna pozew w całości. Dlaczego? Dlatego, że jak argumentuje sąd, zasady zmiany opłat i prowizji, które obowiązują w umowie, są niejasne i nieprecyzyjne. Mogą być także niezrozumiałe dla przeciętnego konsumenta. I może to w rezultacie powodować, że konsument nie jest w stanie w sposób realny ocenić konsekwencji takich zmian. Nie może też przewidzieć, w jaki sposób i na jakich zasadach te zmiany się będą dokonywać. Takie podejście sądu również powinno cieszyć wszystkich konsumentów, z tego względu, że pokazuje, że jednak sądy są po stronie konsumenckiej. Są po stronie konsumentów i same twierdzą, że umowy i wszystkie kwestie związane ze zmianami opłat i prowizji, a także innych procedur powinny być jasne, precyzyjne i zrozumiałe. Trzeci przykład to orzeczenie Sądu Okręgowego w Legnicy. W tym przypadku sąd w motywach uzasadniających wyrok w bardzo konkretny sposób powołał się na orzeczenie TSUE z 13 lutego, twierdząc, że polityka informacyjna banku, a w zasadzie jej brak, ewentualnie niewłaściwe wykonanie, również skutkuje orzeczeniem sankcji kredytu darmowego. Czyli sprowadza się do tego, że brak informacji albo informacja, która jest niejasna, nieprecyzyjna, bardzo taka niezrozumiała dla konsumenta, również powoduje możliwość zasądzenia sankcji kredytu darmowego. Przedstawiłem więc konkretne trzy przykłady tego, w jaki sposób zmienia się orzecznictwo i że zmienia się w zasadzie obierając kierunek prokonsumencki na podstawie wyroku TSUE z 13 lutego 2025 roku. A może wasze umowy zawierają różne zapisy, których nie rozumiecie, ewentualnie macie wątpliwości co do w ogóle konstrukcji waszych umów kredytów konsumenckich. Nic prostszego jak zapisać się na rozmowę z ekspertem naszego zespołu, pomoże pewne rzeczy zrozumieć, a ewentualnie również wytłumaczy Wam, co możecie z taką umową zrobić. Link do zapisu na rozmowę znajdziecie w komentarzu i w opisie do filmu. Tym bardziej warto to sprawdzić, ponieważ jak powiedziałem na wstępie, Na naszych oczach dzieje się historia i zmienia się oraz kształtuje orzecznictwo w sprawach sankcji kredytu darmowego. Również na naszych oczach banki i inne instytucje finansowe z nimi współpracujące strzelają sobie w kolano. Tym razem chodzi o współpracę banków z Biurem Informacji Kredytowej. Biurem, które jest instytucją, która zbiera i udostępnia historię kredytową osób fizycznych oraz firm. Korzystają z tego banki i inne instytucje finansowe przy liczeniu i przy ocenie zdolności kredytowej. Każdy bank, który liczy zdolność kredytową klienta i ocenia ryzyko związane z tą zdolnością, w zasadzie wysyła zapytanie do Biura Informacji Kredytowej i współpracuje z tym biurem w bardzo ścisły sposób. No więc w czym jest problem w takim razie, skoro ta współpraca ma wpływać pozytywnie na ocenę zdolności kredytowej? Problem tkwi w samym przetwarzaniu danych. A w czym dokładnie? 13 marca 2025 roku Naczelny Sąd Administracyjny wydał wyrok, w którym ustosunkował się właśnie do przetwarzania danych przy ubieganiu się o kredyt. A więc sprawa wybitnie dotyczy i banków, i Biura Informacji Kredytowej. Naczelny Sąd Administracyjny stwierdził, że brak jest jakichkolwiek podstaw do przetwarzania danych po odmowie udzielenia kredytu albo w momencie, kiedy umowa kredytowa nie została zawarta. No chociażby z przyczyn takich, że kredytobiorca zdecydował się na ofertę innej instytucji finansowej. Czyli mamy przecież często takie sytuacje, kiedy klienci szukają ofert w kilku bankach, wybierają tą najlepszą i rezygnują z tych, które są po prostu gorsze. Banki i Biuro Informacji Kredytowej przetwarzają informacje na temat kredytobiorców nawet w momencie, kiedy umowa czy kontrakt nie został zawarty. I uzasadniają to tak zwanym uzasadnionym interesem, czyli tym, że z racji prowadzonej działalności potrzebują przetwarzania tych danych właśnie w kontekście oceny zdolności kredytowej i oceny ryzyka. Jednak tego zdania nie podzielił Naczelny Sąd Administracyjny, który uznał, że taki interes nie jest wcale uzasadniony i przetwarzanie danych nie jest dozwolone w momencie, powtórzę, kiedy nie zawarto umowy, ewentualnie odmówiono kredytu. Czyli reasumując, w takim przypadku dane klienta absolutnie nie mogą być przetwarzane. No a jaka jest praktyka na rynku, którą zresztą pewnie wielu z nas zna od lat? W momencie, kiedy klient przychodzi do banku, bank ma ocenić jego zdolność kredytową, no to oczywiście bank wysyła zapytanie do Biura Informacji Kredytowej. Pobiera całą historię kredytową klienta, pobiera informacje na temat scoringu, czyli tak zwanej oceny punktowej, która również wpływa na zdolność kredytową i na tej podstawie ocenia zdolność kredytową klienta oraz ryzyko związane z udzieleniem kredytu. Jednak doskonale wiemy, że w dzisiejszych czasach klienci, którzy szukają finansowania, szukają kredytu, najczęściej składają zapytania ofertowe do kilku instytucji finansowych, do kilku banków. W związku z tym te zapytania do Biura Informacji Kredytowej napływają z wielu banków. I co wtedy? Każde zapytanie z każdej instytucji finansowej do Biura Informacji Kredytowej obniża ocenę punktową, czyli ocenę scoringową danego klienta.
A ta z kolei, jak powiedziałem wcześniej, ma zasadniczy wpływ na ocenę zdolności kredytowej. Wygląda to w praktyce tak, że każde zapytanie jest traktowane jako zwiększenie zaangażowania kredytowego i tak jak powiedziałem wcześniej, obniża zdolność kredytową klienta oraz ocenę punktową, czyli scoring. Czyli im więcej zapytań do Biura Informacji Kredytowej z różnych banków, tym ta ocena jest gorsza i zdolność kredytowa też jest mniejsza. A ryzyko postrzegane przez banki, ryzyko związane z danym klientem, ryzyko kredytowe jest większe. To z kolei powoduje, że ryzyko odmowy udzielenia kredytu się zwiększa, czyli klient w bardzo dobrej sytuacji materialnej, w bardzo dobrej sytuacji finansowej, jeżeli szuka kredytu i składa zapytania do kilku instytucji finansowych czy instytucji bankowych, które z kolei pytają Biuro Informacji Kredytowej o scoring klienta i o historię kredytu, no to istnieje tu duże zagrożenie, że po pierwsze, ryzyko z punktu widzenia banku będzie większe. Możemy mieć sytuację taką, że nastąpi bardzo znaczące ograniczenie dostępnych ofert bankowych. Może nastąpić coś takiego jak odmowa udzielenia kredytu albo ewentualnie udzielenie kredytu, ale na gorszych warunkach niż by to normalnie miało miejsce. I taka sytuacja z punktu widzenia klienta może wydawać się wręcz nie do przyjęcia. Jest to swoiste karanie klienta za to, że chce ze swojego punktu widzenia wybrać najlepszą dla siebie ofertę kredytową. Dodatkowo można powiedzieć, że jest to jawne naruszenie praw konsumenckich. I całą sprawą zainteresował się Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Prezes urzędu powiedział: sprawdzam. W bankach i w Biurze Informacji Kredytowej rozpoczęła się kontrola UOKiK-u. Urząd chce bowiem sprawdzić, czy taki przedstawiony wcześniej mechanizm nie wpływa w sposób znaczący na ograniczenie konkurencji na rynku usług bankowych. Jest to wprawdzie tylko postępowanie wyjaśniające. Ono jest wprowadzone w sprawie, nie przeciwko określonym podmiotom, określonym bankom, czy przeciwko Biuru Informacji Kredytowej, tylko po prostu w sprawie. Urząd chce się zapoznać z tym, co się dzieje i jak ten mechanizm funkcjonuje i jak wpływa na konkurencyjność w sektorze bankowym. Jednakże wynik takiej kontroli czy takiego postępowania może mieć kluczowe znaczenie z punktu widzenia samego mechanizmu czy procedur zapytań do banku i oceny zdolności kredytowej w przyszłości. Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów Tomasz Chróstny mówi, że od kilku miesięcy analizujemy zasady i warunki oceny zdolności kredytowej. Mamy bowiem podejrzenia, że model scoringowy BIK może ograniczać konkurencję pomiędzy bankami. Racjonalny konsument chcący uzyskać najkorzystniejsze warunki, np. kredytu hipotecznego, składa zapytania kredytowe w kilku bankach. Często konsument nie zdaje sobie sprawy, że każde kolejne zapytanie może obniżyć jego ocenę punktową w scoringu. I to niezależnie od tego, czy w którymś z banku otrzymał już decyzję kredytową. Ciekawi jesteśmy, jaki będzie wynik kontroli. Ciekawy też jestem osobiście, czy posypią się kary, a w tym przypadku kary mogłyby być dotkliwe, ponieważ sięgać mogą nawet 10% obrotu firmy, obrotu instytucji. Osobiście nie sądzę, żeby to się skończyło na karach finansowych, ale podejrzewam, że może nastąpić sytuacja taka, w której nastąpią zmiany procedur dotyczących oceny zdolności kredytowej i przetwarzania danych pomiędzy bankami i pomiędzy Biurem Informacji Kredytowej. Nastąpić też może sytuacja taka, że każde zapytanie klienta związane z kredytem nie będzie obniżać jego scoringu czy jego zdolności kredytowej. I to z kolei jest bardzo dobra informacja dla tych wszystkich, którzy mieli złe doświadczenia właśnie w podobnych sytuacjach. A jak to było w Waszym przypadku? Czy mieliście jakieś doświadczenia z Biurem Informacji Kredytowej i z problemami dotyczącymi Waszej zdolności kredytowej właśnie w kontekście tego, że było to kilka zapytań i przez to Wasza zdolność kredytowa była niższa, a ryzyko postrzegane przez banki było większe? Napiszcie w komentarzu. I miejmy nadzieję, że teraz już każdy będzie miał równe szanse, jeżeli chodzi o zdolność kredytową. Będzie się liczyła tylko historia kredytowa. A więc raz jeszcze zachęcam, napiszcie w komentarzu, czy mieliście takie doświadczenia, udostępnijcie ten film znajomym, niech również wiedzą, jakie mają możliwości. Oprócz tego, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie ten kanał, wciśnijcie dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienie o każdym nowym materiale. A swoją drogą zastanawiam się, czy Komisja Nadzoru Finansowego wie o całym procederze, który się dział, jeżeli chodzi o przetwarzanie danych pomiędzy bankami i Biurem Informacji Kredytowej. Jedna rzecz, którą wiemy, to Komisja Nadzoru Finansowego zadała cios projektowi ustawy frankowej. Cios jakby niespodziewany. KNF dołączyła bowiem do wielu instytucji, które bardzo krytycznie wypowiadały się i wypowiadają na temat projektu ustawy frankowej. A co budzi wątpliwości KNF-u? Wątpliwości budzi przede wszystkim automatyczne zawieszenie rat kredytu od momentu dostarczenia do banku odpisu pozwu. Jaką zasadniczą wątpliwość ma komisja w tym zakresie? Przewidziany przedmiotowym przepisem projektu automatyzm zawieszania w stosunku do konsumenta obowiązku spłaty rat kredytu, eliminujący konieczność rozpoznania przez sąd stosownych wniosków o zabezpieczenie, wydaje się pozostawać rozwiązaniem nieproporcjonalnym oraz generującym istotne ryzyko nadużyć. Wstrzymanie obowiązku spłaty rat kredytu mogące powodować istotne negatywne skutki dla kredytodawcy, mając na uwadze jego trwanie aż do prawomocnego zakończenia postępowania, w efekcie przedmiotowej regulacji nie będzie bowiem wymagało uprawdopodobnienia roszczenia konsumenta. Tyle oficjalny komunikat KNF-u. Czyli widać, że w zasadzie głównym powodem wątpliwości Komisji Nadzoru Finansowego jest to, że może stracić na tym bank. No ale trudno się dziwić, ponieważ Komisja Nadzoru Finansowego z jednej strony nadzoruje banki, z drugiej strony je wspiera. W kontekście tego, o czym można usłyszeć i przeczytać w wielu artykułach i w wielu stanowiskach komisji. Natomiast trudno nie zgodzić się z argumentem, że faktycznie nie będzie tutaj elementu uprawdopodobnienia roszczenia. Będzie trzeba ewentualnie polegać tylko i wyłącznie na historycznych rozwiązaniach w tym zakresie. A to chyba nie do końca jest właściwe. Czy będzie zatem można znaleźć jakiś złoty środek, jeżeli chodzi o to rozwiązanie? Obawiam się, że raczej nie. Zresztą szczerze mówiąc, od samego początku byłem bardzo sceptycznie nastawiony do tego rozwiązania i uważam, że bardziej właściwe jest tutaj może nie tyle automatyczne rozwiązanie tego problemu, jak zawieszenie rat kredytu, ile decyzja klienta w tym zakresie, a być może faktycznie powinno zostać również ostatnie zdanie po stronie sądu. To wszystko jednak prowadzi do jednego wniosku. Czy nie lepiej będzie zatem zaprzestać, zakończyć pracę nad projektem ustawy frankowej, a skupić się faktycznie nad reformą całego wymiaru sprawiedliwości? Jak uważacie? Napiszcie w komentarzu. Idąc dalej, duża liczba frankowiczów powinna zainteresować się tym, co wydarzyło się w ciągu ostatnich dni, bo może się okazać, że to właśnie dotyczy ich. Wydarzyły się dwie rzeczy i sprawcami obu jest ten sam warszawski sąd. 31 marca bieżącego roku Sąd Okręgowy w Warszawie, a dokładnie 28 Wydział Cywilny tego sądu, wydał postanowienie, w którym postanowił skierować pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Pytanie dotyczy kredytu hipotecznego udzielonego w 2008 roku w złotówkach i przewalutowanego następnie aneksem na kredyt we frankach szwajcarskich. I Sąd Okręgowy w Warszawie w zadanym pytaniu zastanawia się, czy stwierdzenie nieważności aneksu frankowego jest równoznaczne albo może być równoznaczne ze stwierdzeniem nieważności całej umowy. Jest to o tyle istotne, że stwierdzenie nieważności całej umowy skutkuje tym, że bank będzie musiał klientowi zwrócić wszystkie kwoty, które klient wpłacił od samego początku. Natomiast unieważnienie samego aneksu frankowego skutkować może tym, że faktycznie będziemy mieli do czynienia z pewnymi zwrotami tych nadwyżek, które się wygenerowały, jeżeli chodzi o ten okres trwania aneksu frankowego, ale same unieważnienie aneksu może spowodować, że wracamy do rozwiązań sprzed tego aneksu, czyli do rozwiązań w postaci kredytu w złotówkach, na warunkach kredytu złotowego. Wielu będzie więc zainteresowanych, jak Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej rozstrzygnie ten problem, z tego względu, że pokaże kierunek działania polskim sądom, które będą mogły w sposób jednolity orzekać w takich sprawach. Są oczywiście argumenty za tym, aby unieważnić całą umowę, z tego względu, że wtedy mamy do czynienia z poważnym skutkiem odstraszającym. Dodatkowo skutki ekonomiczne takiego rozwiązania dla klienta, jak unieważnienie całej umowy, są zdecydowanie lepsze niż unieważnienie samego aneksu frankowego. Czekamy zatem na termin rozprawy. Ten sam sąd okręgowy I ten sam Wydział Cywilny postanowił do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zadać jeszcze jedno pytanie, ale w zupełnie innej sprawie. I to pytanie, które Sąd Okręgowy w Warszawie zadał, może rozwiać wszelkie wątpliwości interpretacyjne polskich sądów w zakresie ubezpieczeń przy kredytach frankowych, a ściślej mówiąc, czy koszty związane z tymi ubezpieczeniami należy konsumentom oddać po stwierdzeniu nieważności umowy. I chodzi tu o takie koszty, które są związane z ubezpieczeniem niskiego wkładu, ubezpieczeniem pomostowym do czasu wpisu hipoteki, ubezpieczeniem nieruchomości, a także ubezpieczeniem na życie. Dziś sądy orzekają w różny sposób. Niektóre zasądzają zwrot kosztów związanych z ubezpieczeniami, inne ich nie zasądzają. Dlatego wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tym zakresie będzie bardzo ważny i pozwoli ujednolicić orzecznictwo, a także je uporządkować. Również zatem czekamy na termin rozprawy. Kwestię ewentualnego zwrotu ubezpieczeń przy stwierdzeniu nieważności umowy kredytowej we frankach szwajcarskich omawiał w ostatnim czwartkowym odcinku Q&A Grzegorz Celeban, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to macie do niego tutaj link. Dodatkowo zachęcam, żebyście zasubskrybowali ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wciśnijcie też dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Komentujcie materiały, udostępniajcie znajomym, a także pamiętajcie, jeżeli materiał Wam się podoba, łapka w górę. Dodatkowo, jeżeli jesteście posiadaczami albo byliście posiadaczami kredytów w franku szwajcarskim, euro, dolarze, funcie brytyjskim albo w jenie japońskim, ewentualnie w innej walucie, to zapiszcie się na rozmowę z ekspertem z naszego zespołu. Nie czekajcie, bo każdy dzień waszej zwłoki to dodatkowa korzyść dla banku. Zapiszcie się na rozmowę z ekspertem, link znajdziecie w komentarzu i w opisie do filmu. Tymczasem nasza Polska Rada Polityki Pieniężnej utrzymała stopy procentowe na niezmienionym poziomie i zrobiła już to 17. raz z rzędu. Obecnie główna stopa referencyjna pozostała na poziomie 5,75%. Natomiast prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński, który jest jednocześnie przewodniczącym Rady Polityki Pieniężnej, w swoim wystąpieniu zapowiedział, że niewykluczone są w najbliższym czasie obniżki stóp procentowych. Tylko nie cieszcie się zbyt szybko, ponieważ musicie pamiętać o tym, że obniżki stóp procentowych w waszych umowach kredytowych nie zadzieją się z dnia na dzień, tylko z początkiem kolejnego okresu rozliczeniowego, ale tylko w przypadkach umów, które są ze zmienną stopą procentową. Kredytobiorcy, którzy mają kredyty oparte o stałą stopę, żadnej obniżki raczej nie zauważą. Zresztą To się nazywa ryzyko stopy procentowej. Nie zauważyli także podwyżek stóp procentowych, więc wszystko się wyrówna. Pojawiło się także sprawozdanie Rzecznika Finansowego, który podsumował swoją działalność w roku 2024. Przypomnijmy, Rzecznik Finansowy to instytucja, która wspiera konsumentów w ich sporach z instytucjami finansowymi. A rok 2024, jeżeli chodzi o tą instytucję, był bardzo intensywny, o czym świadczą podane statystyki. My oczywiście skupimy się na sprawach dotyczących kredytów. A w roku 2024 Biuro Rzecznika Finansowego udzieliło ponad 20 tysięcy porad prawnych. Również w ponad 19 tysięcy sprawach przyjęto wnioski o wszczęcie interwencji rzecznika. Spośród tych interwencji 8713 spraw dotyczyło podmiotów rynku bankowego i kapitałowego, z czego 7237 spraw, które stanowią 83%, dotyczyło tylko banków. Ponad 56% z tego, czyli 4903 sprawy, dotyczyły kredytów. A więc zaobserwowany został wzrost w stosunku do roku 2023 o 43%. Największy wzrost zanotowały oczywiście sprawy związane z kredytami konsumenckimi i ten wzrost wynosił 125%. Widać więc, jeżeli chodzi o skalę zapytań, o ilość rozpatrywanych wniosków, o ilość interwencji, że rola rzecznika finansowego w sporach klientów z bankami jest coraz większa. Zresztą powiedziałem o tym w jednym z moich filmów, więc jeżeli nie widzieliście jeszcze, a chcielibyście wiedzieć, jak rzecznik finansowy wspiera kredytobiorców, to link do tego filmu znajdziecie tutaj w narożniku. Pamiętajcie też, aby subskrybować ten kanał, kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać na bieżąco powiadomienia o nowych materiałach, także udostępnijcie ten film znajomych, a także komentujcie i łapka w górę. A jeżeli zainteresował Was temat zapytań Sądu Okręgowego w Warszawie do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, albo interesują Was jeszcze inne zapytania albo sprawy w kwestiach frankowych, które przed Trybunałem się toczą i wyroki, które są spodziewane w 2025 roku, to mówiłem o tym szerzej tydzień temu. Więc jeżeli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, a chcecie się dowiedzieć, jakie wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tym roku są spodziewane, to koniecznie obejrzyjcie ten film.